Dzień dobry Państwu. Lech Poznań w końcu zaczyna się wzmacniać, jak to mówią, lepiej późno niż wcale. Alex Douglas oficjalnie został nowym zawodnikiem Kolejorza, podpisując trzyletni kontrakt z opcją przedłużenia o kolejny sezon. Ja nazywam się Maciej Skucha, a w tym filmie między innymi o tym, jaki to piłkarz, co może dać Lechowi Poznań oraz jak prezentuje się w porównaniu do innych stoperów tej drużyny. Na samym wstępie jednak prośba do Was, zostawcie łapkę w górę, dzięki temu mi bardzo pomożecie, więcej osób obejrzy ten materiał i też zachęcam oczywiście do subskrypcji tego kanału, aby kolejnych takich filmów nie ominąć. Na sam start oczywiście sylwetka tego zawodnika. Alex Douglas to 22-letni szwedzki stoper, który jest dosyć wysoki, bo mierzy 1,90 m wzrostu. Jego wartość rynkowa według portalu Transfermarkt wynosi 500 tysięcy euro, ale Lech ma za niego zapłacić w okolicach 300 czy też 400 tysięcy, co jest i tak dosyć wysoką kwotą jak za piłkarza, któremu z końcem tego roku kończy się umowa. Alex Douglas to wychowanek Hammarby. W wieku 16 lat po raz pierwszy znalazł się w kadrze meczowej, ale debiutu w seniorskiej drużynie się nie doczekał. W wieku 18 lat już postanowił wyjechać za granicę, a konkretnie do czwartoligowca z Hiszpanii San Roque de Lepe, ale już rok później wrócił do Szwecji i został zawodnikiem trzecioligowego FC Stockholm. Pół roku później trafił jednak do Hammarby TFF, klubu, który wspomaga zespół, którego jest wychowankiem. Na poziomie trzeciej ligi w Szwecji rozegrał 20 spotkań i zapracował sobie na transfer do Vasteras, czyli szwedzkiego drugoligowca. W nim został podstawowym obrońcą, sezon wcześniej awansował do szwedzkiej ekstraklasy i w tej kampanii w systemie oczywiście wiosna-jesień, no bo tak grają w Szwecji, zanotował 12 spotkań. Jego klub jak dotychczas w tym sezonie nie radził sobie zbyt dobrze, obecnie zajmuje ostatnie miejsce w tabeli, natomiast jest czwartą drużyną z najmniejszą ilością straconych bramek. Tam raczej leży problem w ofensywie. Dowiedzieliście się już więc sporo na temat jego przeszłości, więc przejdźmy do tego, jaki to piłkarz. Przede wszystkim jest to obrońca, który nie boi się wyprowadzać piłki. Często się za to bierze, czasami nawet wchodząc w dribbling. I widać to w statystykach. W tym sezonie szwedzkiej ekstraklasy zanotował 109 podań progresywnych i jest to 24 wynik w tej lidze szwedzkiej. Do tego progresja z piłką wynosiła 4,79 na minutę i był to 15 wynik jak dotychczas w lidze szwedzkiej, a do tego zanotował 78,6% udanych driblingów, ale w tym sezonie wykonał ich 14 i jest to za mało, aby być uwzględnianym w tych rankingach. Do tego jest dosyć szybki i pomimo tego, że nie jest napakowany mięśniami, to całkiem nieźle radzi sobie w pojedynkach fizycznych, no i też dzięki temu ma dodatkowy atut, no bo jest dosyć zwinny. Do tego dobrze radzi sobie w pojedynkach stricte defensywnych. W tym sezonie szwedzkiej ekstraklasy miał 72,04% wygranych pojedynków w obronie i był to 14. wynik w lidze.
Zdarzy mu się jednak źle ustawić w defensywie, czy też zgubić krycie. Pod tym względem nie jest perfekcyjny. Przygotowując się do tego materiału, przeczytałem wiele pochlebnych opinii na temat jego gry głową. Natomiast analizując jego grę, dostrzegłem taką zależność, że przede wszystkim dobrze radzi sobie w pojedynkach główkowych w środku boiska, gdy ma więcej czasu na reakcję i też może sobie ustawić napastnika. Gorzej to wygląda, jeśli chodzi o dośrodkowania już we własnym polu karnym. Tam zdarzy mu się przegrać właśnie takie pojedynki, gdy czasu na reakcję jest mniej i generalnie jeśli chodzi o pojedynki główkowe w jego wykonaniu, no to 46,7% wygranych. Nie są to pozytywne liczby jak na obrońcę, raczej jest to przeciętny wynik. A jak Douglas prezentuje się na tle innych defensorów Lecha Poznań, postanowiłem go porównać do Blazicia oraz Salamona. Zacznijmy od statystyk procentowych, tak to się prezentuje. Pod uwagę wziąłem wygrane pojedynki o drugie piłki, wygrane pojedynki defensywne, wygrane pojedynki powietrzne oraz celność podań. I jeszcze statystyki ilościowe, tak to wygląda. Pod uwagę wziąłem biegi progresywne, faule, wybicia, pojedynki defensywne oraz przechwyty, oczywiście wszystko w przeliczeniu na 90 minut. Douglas wyróżnia się przede wszystkim w wygranych pojedynkach defensywnych, biegach progresywnych, no i też ilości pojedynków właśnie w obronie, natomiast ta statystyka troszeczkę determinuje poziom drużyny. Oczywiście, jeśli drużyna jest nieco słabsza, no to więcej musi się bronić. Gdy popatrzymy sobie jednak na statystyki ilościowe, a konkretnie na wybicia oraz przechwyty, to tam możemy dostrzec, że Douglas się raczej nie wyróżnia. Jest ich stosunkowo mało jak na defensora drużyny, która jest ostatnia w lidze. Ale generalnie możemy powiedzieć, że Douglas prezentuje się w tych liczbach całkiem nieźle, ale też trzeba wziąć pod uwagę przeskok. Według rankingu Opta Vasteras, czyli dotychczasowa drużyna Douglasa, to ekipa numer 933 na świecie. Lech Poznań w tym rankingu plasuje się na 247 miejscu, więc przeskok jest dosyć spory. Według tego rankingu Vasteras to drużyna pomiędzy pierwszą ligą a Ekstraklasą. Do tego trzeba pamiętać, że Vasteras dopiero w tym roku awansowało do szwedzkiej Ekstraklasy. Douglas co prawda grał tam regularnie, ale w CV ma tylko 12 spotkań w najwyższej klasie rozgrywkowej w Szwecji, więc nie ma zbyt dużego doświadczenia. Można było dzisiaj dostrzec spore niezadowolenie tym transferem kibiców Lecha Poznań. Z jednej strony można się dziwić, no bo jednak Douglas prezentuje się na papierze całkiem obiecująco, ale ja po części ten zawód rozumiem. To będzie dopiero pierwszy transfer Lecha Poznań. Biorąc pod uwagę, jak zbroi się Legia Warszawa, jak rozczarowujący był poprzedni sezon, ja ten zawód kibiców Lecha Poznań rozumiem ze względu na to, że do Lecha trafia piłkarz z potencjałem, ale nie piłkarz od razu do pierwszego składu. Co może ten piłkarz jednak dać Lechowi Poznań? Moim zdaniem przede wszystkim to w pierwszym sezonie będzie rywalizacja dla innych środkowych obrońców albo ich zastępstwo, no bo sporo mówi się o odejściu do Grysztola czy też Blazicia. Biorąc pod uwagę jego atuty, nie zdziwię się też, jeśli będzie testowany awaryjnie jako lewy obrońca, czy też zawodnik na pozycji numer 6. W poprzednim swoim klubie Vasteras grał jako lewy środkowy obrońca. Często właśnie schodził do tej lewej strony, podłączał się do ofensywy, więc te ofensywne walory również posiada. I przede wszystkim może to być pierwszy rozgrywający tej drużyny piłkarz, który będzie zajmował się po prostu wyprowadzaniem piłki od obrony. To ma być ważne dla Nielsa Fredriksena. Trzeba też pamiętać, że jest to zawodnik młody, który może się jeszcze rozwinąć, no i Lech Poznań może w przyszłości po prostu na nim zarobić. Generalnie podchodziłbym do tego transferu Lecha Poznań jako transferu bardziej na przyszłość niż na teraźniejszość. Dostrzegam w nim spory potencjał, ale jest tutaj pewna niewiadoma, jak poradzi sobie z tym przeskokiem, który pewnie go czeka. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie na temat tego transferu, a ja serdecznie dziękuję wam za uwagę. Jeśli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, dzięki temu ten materiał dotrze do większej rzeszy odbiorców. Subskrybujcie ten kanał, aby kolejnych takich filmów nie ominąć. Zapraszam oczywiście do wszystkich linków w opisie, tam między innymi mój Twitter, tam sporo moich przemyśleń na temat piłki nożnej i też wiele ciekawych statystyk. Maciej Skucha, kłaniam się nisko. Do zobaczenia.